Maj tysiąc dziewięćset czterdziesty piąty. Warszawa leżała w gruzach, a Europa liczyła swoje rany. W małym miasteczku na zachodnich ziemiach Polski, tuż po wycofaniu się wojsk niemieckich, grupa polskich żołnierzy Armii Krajowej przejęła opuszczony obóz. Wewnątrz znaleźli coś, czego nikt się nie spodziewał. Osiemnaście niemieckich kobiet pozostawionych bez jedzenia, wody i nadziei. Były to żony i córki oficerów S S, teraz więźniarki własnego systemu. Polscy żołnierze mieli każdy powód, by odwrócić się plecami. Ich rodziny wymordowano, miasta zburzono, naród niemal zgładził totalny terror. Ale jeden z nich, kapral Jan Kowalski z Poznania, podjął decyzję, która wstrząsnęła wszystkimi obecnymi. Chleb dla was. Szóstego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, o godzinie siódmej rano, kapral Jan Kowalski z pierwszej Dywizji Piechoty Armii Krajowej wszedł przez zerwane wrota obozu w małym miasteczku Ostrów, dwadzieścia kilometrów na zachód od Poznania. Powietrze było gęste od zapachu spalenizny i rozkładu. Wiatr niósł popiół z pobliskich ruin, resztki domów, które Wehrmacht spalił podczas odwrotu. Temperatura wynosiła około dziesięciu stopni Celsjusza, niebo było szare i ciężkie od nadciągających chmur. Jan słyszał jedynie trzask swoich butów na kamiennej ziemi i odległe wycie psów opuszczonych przez uciekających mieszkańców. Za nim szło sześciu innych żołnierzy. Tadeusz z Warszawy, Piotr z Krakowa, Henryk z Lwowa, Marek z Gdańska, Stanisław z Wrocławia i Władysław z Lublina. Wszyscy mieli na sobie wyblakłe mundury, łatane po latach konspiracji w lasach i podziemiach, noszące ślady niezliczonych starć z okupantem. Jan miał trzydzieści dwa lata. Jego twarz była pomarszczona przedwcześnie. Efekt sześciu lat nieustannego strachu, głodu i walki. Pochodził z Poznania, gdzie przed wojną pracował jako nauczyciel historii. Pamiętał dokładnie dzień pierwszego września trzydziestego dziewiątego roku, gdy niemieckie bombowce spadły na jego miasto jak szarańcza. Pamiętał krzyki uczniów, którzy nigdy nie wrócili do szkół. Pamiętał aresztowanie swojego ojca przez gestapo w czterdziestym pierwszym roku. Nigdy już go nie zobaczył. Pamiętał twarz swojej żony Marii, gdy musiała uciekać z ich dwójką dzieci na wschód, do wsi kontrolowanej przez Armię Krajową. Przeżył piekło okupacji niemieckiej, masowe egzekucje w poznańskiej Cytadeli, gdzie rozstrzeliwano dziesięć osób dziennie za najmniejszy opór, głód zimą czterdziestego trzeciego, gdy ludzie jedli korę z drzew, i terror gestapo, które urządzało łapanki każdej nocy, zabierając ludzi, którzy znikali na zawsze. Obóz przed nimi był niewielki, kilkanaście drewnianych baraków otoczonych drutem kolczastym. Niemiecka flaga została zerwana, a wieża wartownicza stała pusta. Widać było ślady pośpiesznej ewakuacji. Porzucone dokumenty, mundury, puszki po konserwach. Jan podniósł rękę, sygnalizując swoim ludziom, by zatrzymali się. Cisza była zbyt kompletna. Coś tu zostało, coś żywego. Podszedł ostrożnie do pierwszego baraku I pchnął drzwi. Wewnątrz panowała ciemność i fetor, zapach nieczystości, potu i rozpaczy. Powoli jego oczy przyzwyczaiły się do mroku. I wtedy zobaczył je. Osiemnaście kobiet, przykucniętych w kącie baraku, wychudłych do granic możliwości, w podartych ubraniach, z oczami pełnymi przerażenia. Jedna z nich, najstarsza, miała może czterdzieści pięć lat. Reszta to młode dziewczyny, od piętnastu do dwudziestu pięciu lat. Ich twarze były blade jak śmierć, włosy splątane, ramiona chude jak patyki. Na ich ubraniach Jan rozpoznał niemieckie napisy i emblematy. Były to kobiety niemieckie, żony i córki oficerów S S. Tadeusz stanął za Janem i syknął przez zęby. Niemki, zostawmy je tutaj, niech padną jak psy. Piotr splunął na ziemię. Moja matka spłonęła żywcem w Warszawie w czterdziestym czwartym. Niech one teraz czują, co to głód. Henryk zacisnął pięści. Mój brat został rozstrzelany w getcie warszawskim. Miał dziewiętnaście lat. Jan słuchał ich słów, a w jego sercu wzmagała się burza emocji. Wiedział, co czują. Sam czuł to samo. Nienawiść, pragnienie zemsty. Przez sześć lat Niemcy mordowali jego naród, palili miasta, niszczyli rodziny, próbowali zgładzić polskość ze świata. Te kobiety przed nim reprezentowały wszystko, co zniszczył jego życie. Ich mężowie i ojcowie nosili czarne mundury S S, rozstrzeliwali polskie dzieci, palili wsie, zarządzali obozami zagłady. Te kobiety żyły w luksusie, gdy Polacy ginęli z głodu. Korzystały z towarów zrabowanych polskim rodzinom. Nosiły biżuterię zdjętą z ciał zmarłych. Jan miał każdy powód, by odwrócić się i zostawić je tutaj na śmierć. Ale wtedy jedna z młodszych kobiet, może siedemnastoletnia, podniosła głowę i spojrzała na niego. Jej oczy były niebieskie, wygłodzone, przepełnione rozpaczą. Przypomniała mu jego córkę, którą nie widział od trzech lat. Dziewczyna wyszeptała po niemiecku: Wasser, bitte, woda, po, proszę. Jej głos był tak słaby, że ledwo go usłyszał. Jan zamknął oczy i wziął głęboki oddech. W jego umyśle pojawiły się obrazy. Ojciec aresztowany przez gestapo, żona uciekająca z dziećmi w zimową noc, przyjaciele powieszeni na poznańskim rynku, uczniowie zabici podczas bombardowań, sześć milionów Polaków, połowa z nich Żydzi, zamordowanych przez nazistów. Miał prawo do nienawiści, miał prawo do zemsty, ale w głębi serca usłyszał głos swojego ojca, który uczył go przed wojną. Człowieczeństwo nie jest przywilejem dla silnych, to obowiązek wobec słabych. Jan otworzył oczy i odwrócił się do swoich ludzi. Przynieście wodę i co macie z jedzenia, powiedział spokojnie. Tadeusz spojrzał na niego, jakby oszalał. Co ty mówisz? To Niemki, oni nas mordowali. Jan spojrzał mu prosto w oczy. Właśnie dlatego nie będziemy ich mordować, bo my nie jesteśmy nimi. Bo jeśli staniemy się takimi jak oni, to oni wygrali. Zapadła cisza. Piotr odwrócił wzrok. Henryk zacisnął szczękę. Stanisław westchnął głęboko. Władysław pokręcił głową, Ale nie sprzeciwił się. Jan wszedł do baraku i ukląkł przed kobietami. Po polsku, wiedząc, że większość nie zrozumie, powiedział: nie bójcie się, damy wam jeść i pić. Potem po łamanym niemiecku dodał: Brot, Wasser für euch, chleb, woda dla was. Najstarsza kobieta zaczęła płakać bezgłośnie. Łzy spływały po jej wychudłych policzkach. Młodsza dziewczyna ukryła twarz w dłoniach, jej ramiona trzęsły się od szlochu. Jan wstał i wyszedł z baraku, czując, jak ciężar sześciu lat wojny powoli zaczyna opadać z jego ramion. Następne godziny były najdłuższe w życiu Jana Kowalskiego. Jego żołnierze zorganizowali prowizoryczny punkt pomocy w centrum obozu. Z pobliskiej wioski, której mieszkańcy powoli wracali po wycofaniu się Niemców, przynieśli wiadra wody ze studni, bochenki czarnego chleba, który pozostał w opuszczonym piekarni, i kilka słoików z kiszoną kapustą. To było niewiele. Polska sama była zniszczona, głodna, wyczerpana wojną, ale to było wszystko, co mieli. Jan osobiście niósł wiadro wody do baraku, gdzie czekały niemieckie kobiety. Gdy wszedł ponownie, zobaczył, że większość z nich nadal przycupnęła w kącie, zbyt słabe, by się ruszyć. Zapach w środku był nie do zniesienia. Mieszanka potu, fekaliów i śmierci. W rogu leżało ciało jednej kobiety, która zmarła prawdopodobnie kilka dni temu. Nikt nie miał siły, by ją usunąć. Jan postawił wiadro na ziemi i gestem zaprosił kobiety, by podeszły. Najpierw nikt się nie ruszył. Bały się. W ich oczach widział nieufność, naturalna reakcja wobec wroga. Wreszcie najstarsza z nich, kobieta o ciemnych włosach i głęboko osadzonych oczach, która wydawała się być ich nieformalną przywódczynią, powoli podniosła się na chwiejnych nogach. Podeszła do wiadra, klęknęła i zanurzyła ręce w wodzie. Piła łapczywie, zachłannie, jakby to była ostatnia woda na świecie. Inne kobiety, widząc to, powoli zaczęły podchodzić. Jedna po drugiej piły wodę, płacząc jednocześnie. Płakały z ulgi, z wdzięczności, z niedowierzania. Płakały, bo ktoś, kogo powinny bać się najbardziej, właśnie uratował im życie. Tadeusz stał przy wejściu do baraku, obserwując scenę z napiętą twarzą. Jan widział walkę w jego oczach. Tadeusz stracił całą rodzinę w Powstaniu Warszawskim. Jego matka spłonęła żywcem, gdy Wehrmacht podpalił budynek, w którym ukrywała się z innymi cywilami. Jego siostra została zgwałcona i zabita przez żołnierzy S S. Jego ojciec umarł z głodu w obozie koncentracyjnym Stutthof. Tadeusz miał dwadzieścia cztery lata, ale wyglądał na czterdzieści. Wojna zniszczyła jego duszę. I teraz tu stał, patrząc na niemieckie kobiety pijące wodę, którą dali im Polacy, ci, których ich mężowie mordowali przez sześć lat. Nie mogę na to patrzeć, powiedział w końcu i wyszedł z baraku. Jan zrozumiał. Nie osądzał go. Każdy tutaj niósł własne rany, które nigdy nie zabliźnią się do końca. Piotr przyniósł bochenek chleba. Jan wziął go od niego i wrócił do baraku. Złamał chleb na kawałki i zaczął rozdawać kobietom.
Chleb dla was, powiedział po polsku, a potem po niemiecku, Brot für euch. Kobiety brały kawałki chleba drżącymi rękami. Jedna z młodszych, dziewczyna o blond włosach i zapadniętych policzkach, spojrzała na Jana i wyszeptała po niemiecku Danke, warum, dziękuję. Dlaczego? Jan nie odpowiedział od razu. Jak mógłby wyjaśnić? Jak mógłby powiedzieć, że robi to, bo jego ojciec uczył go, że człowieczeństwo nie zależy od narodowości? Że jego żona, głęboko religijna katoliczka, zawsze powtarzała mu słowa Chrystusa. Miłujcie waszych nieprzyjaciół, czyńcie dobrze tym, którzy was nienawidzą. Że przez sześć lat widział tyle nienawiści, że nie chciał już nosić jej w swoim sercu? W końcu odpowiedział po polsku, wiedząc, że nie zrozumie, bo jestem Polakiem i wiem, co znaczy być człowiekiem. Henryk obserwował z zewnątrz, opierając się o drewnianą ścianę baraku. Był najstarszy z grupy. Miał czterdzieści lat, był inżynierem cywilnym przed wojną, pochodził z Lwowa. Jego miasto zostało zajęte najpierw przez Sowietów w trzydziestym dziewiątym, potem przez Niemców w czterdziestym pierwszym, potem znowu przez Sowietów w czterdziestym czwartym. Stracił wszystko: dom, zawód, rodzinę. Jego żona została aresztowana przez N K W D i deportowana na Sybir, gdzie zmarła. Jego syn zginął, walcząc w Armii Krajowej. Jego córkę zamordowano w masakrze lwowskich profesorów w czterdziestym pierwszym roku. Henryk przeżył, bo akurat był w lesie, organizując sabotaż niemieckich linii kolejowych. Teraz stał tutaj, słuchając płaczu niemieckich kobiet i nie wiedział, co czuje. Wściekłość, ulgę, strach. W końcu podszedł do Jana, który właśnie kończył rozdawać chleb. Wiesz, że oni nigdy nie zrobiliby tego dla nas, powiedział cicho. Jan kiwnął głową. Wiem, ale ja nie jestem nimi. Przez następne dni sytuacja stawała się coraz trudniejsza. Wieści o niemieckich kobietach w obozie rozniosły się po okolicy. Miejscowi Polacy zaczęli przychodzić. Ludzie, którzy stracili wszystko podczas okupacji, którzy widzieli, jak ich dzieci giną z głodu, jak ich mężowie są rozstrzeliwani, jak ich domy płoną. Przychodzili z gniewem w oczach. Oddajcie je nam, krzyczeli. Niech zapłacą za to, co nam zrobili. Jan i jego ludzie musieli stanąć przed wściekłym tłumem. Nie będzie zemsty, powiedział Jan spokojnie, ale stanowczo. Nie będziemy takimi, jak oni byli. Jeden z mężczyzn, stary rolnik, który stracił trzech synów w wojnie, podszedł do Jana twarzą w twarz. Ty zdrajco, bronisz Niemców, gdy my cierpieliśmy. Jan spojrzał mu w oczy. Bronię nie Niemców. Bronię tego, kim jesteśmy. Jeśli ich zabijesz, stajesz się tym, czym oni byli. I wtedy oni wygrali. Marek i Stanisław patrolowali obóz w nocy, by upewnić się, że nikt nie wejdzie. Władysław gotował zupę z resztek warzyw i dawał kobietom.
Powoli, bardzo powoli, kobiety zaczęły odzyskiwać siły. Najstarsza z nich, kobieta, którą Jan poznał jako Helgę, podeszła do niego trzeciego dnia. Mówiła po łamanym polsku, którego nauczyła się podczas okupacji. Panie kapitanie, zaczęła niepewnie. Ja, mój mąż był S S Sturmführer, on był potworem. Ja widziałam, co robił Polakom. Ja... przepraszam. A łzy płynęły po jej twarzy. Jan nie wiedział, co odpowiedzieć. Przeprosiny nie zwracały zmarłych, nie odbudowywały zburzonych miast, nie leczyły ran w duszy narodu, ale widział w jej oczach prawdziwą skruchę. I to było coś. Przeszłość już minęła, powiedział w końcu. Teraz wszyscy musimy żyć z tym, co zostało. W nocy Jan leżał w prowizorycznym obozie, wpatrując się w gwiazdy. Myślał o swojej żonie i dzieciach, których nie widział od lat. Myślał o ojcu, który nigdy nie wrócił z gestapo. Myślał o mieście, które pokochał, teraz leżącym w ruinach. Myślał o sześciu milionach Polaków, połowie z nich Żydów, którzy zginęli w tej wojnie. I myślał o osiemnastu niemieckich kobietach, które teraz żyły dzięki jego decyzji. Nie wiedział, czy postąpił słusznie. Nie wiedział, czy historia go osądzi jako bohatera czy głupca, ale wiedział jedno. Nie stał się potworem i to musiało wystarczyć. dziesiątego maja przybyły władze alianckie, brytyjski oficer major Thompson wraz z dwoma żołnierzami. Przyjechali, by ocenić sytuację w wyzwolonych terenach. Gdy zobaczyli niemiecki obóz i polskich żołnierzy opiekujących się niemieckimi kobietami, major Thompson był zdumiony. Stanął przed Janem i zapytał po angielsku, co tu się dzieje? Jan, który uczył się angielskiego przed wojną, odpowiedział powoli. Znaleźliśmy niemieckie więźniarki, porzucone, umierające z głodu. Dajemy im jeść. Major Thompson spojrzał na niego z niedowierzaniem. Oni zamordowali wasz naród. Dlaczego im pomagacie? Jan odpowiedział spokojnie, bo nie jesteśmy takimi jak oni, bo jesteśmy ludźmi. Major Thompson chodził po obozie, obserwując scenę z rosnącym zdziwieniem. Widział polskich żołnierzy, wychudłych, w podartych mundurach, którzy dzielili się swoim skąpym jedzeniem z niemieckimi kobietami, żonami i córkami oficerów S S, którzy przez sześć lat terroryzowali ten naród. Widział polskich mężczyzn niosących wodę, gotujących zupę, czyszczących baraki. Widział twarze polskich żołnierzy, twarze pełne bólu, gniewu, ale i determinacji, by pozostać ludźmi. Podszedł do Helgi, najstarszej z niemieckich kobiet, i zapytał po niemiecku, jak cię traktują? Helga spojrzała na niego z łzami w oczach. Oni uratowali nas. Mieli każdy powód, by nas zabić, ale dali nam chleb, dali nam wodę, dali nam życie. To, to niemożliwe do zrozumienia. Major Thompson wrócił do Jana. Kaprale Kowalski, co pan zrobił tutaj? To niezwykłe. Widziałem wiele podczas tej wojny, Widziałem okropności, których nie da się opisać, ale nigdy nie widziałem czegoś takiego. To jest, przerwał, szukając słów, to jest człowieczeństwo w najczystszej formie. Jan pokręcił głową. To nie bohaterstwo, majorze. To po prostu jedyna rzecz, którą mogłem zrobić. Major obiecał, że niemieckie kobiety zostaną przeniesione do obozów dla uchodźców pod nadzorem aliantów. Ale zanim to nastąpiło, poświęcił godzinę na rozmawianie z polskimi żołnierzami i niemieckimi kobietami, dokumentując całą historię. W tym samym czasie wieści o tym, co się wydarzyło, zaczęły rozchodzić się dalej. Polscy cywile, którzy początkowo byli wściekli, zaczęli stopniowo zmieniać nastawienie. Nie dlatego, że zapomnieli o swojej krzywdzie, tego nigdy nie zrobią, ale dlatego, że zobaczyli w działaniu Jana coś, co myśleli, że zaginęło podczas wojny. Czystą, ludzką dobroć. Stary rolnik, który nazwał Jana zdrajcą, wrócił piątego dnia z wiadrem mleka. To dla dzieci, powiedział cicho, wskazując na dwie młodsze niemieckie dziewczyny. Nikt nie powinien umierać z głodu, nawet wróg. Jan przyjął mleko z wdzięcznością. Wiedział, że to mleko było prawdopodobnie wszystkim, co stary miał. Tadeusz, który nie mógł znieść widoku niemieckich kobiet przez pierwsze dni, powoli zaczął zmieniać swoje podejście. Pewnego wieczoru siedział z Janem przy ognisku. Wiesz, zaczął cicho, cały czas myślę o mojej siostrze. Zanim ją zabili, była w tym samym wieku, co ta blond dziewczyna tam. Wskazał na siedemnastoletnią Niemkę. Ona nie wybrała swojego ojca, nie wybrała być córką es es-mana. Tak jak moja siostra nie wybrała urodzić się w Warszawie w czasie wojny. Jan milczał, pozwalając Tadeuszowi mówić. Nienawidzę ich za to, co zrobili. Będę nienawidził do końca życia, ale nie mogę zabić dziewczyny, która wygląda jak moja siostra. Nawet jeśli jest Niemką. Jan położył rękę na ramieniu Tadeusza. To nie słabość, tatku, to siła. Helga poprosiła o spotkanie z Janem szóstego dnia. Usiedli w jednym z baraków, teraz już oczyszczonym i przewietrzonym. Helga mówiła wolno, dobierając słowa w łamanym polskim. Mój mąż, Karl, on był S S Sturmführer w Poznaniu. Zarządzał egzekucjami. Widziałam dokumenty. Wiedziałam, ale byłam tchórzem. Nie protestowałam, nie sprzeciwiałam się. Myślałam tylko o sobie i moich dzieciach. Zaczęła płakać. Kiedy armia sowiecka przyszła, on uciekł. Zostawił mnie i inne rodziny. Byliśmy uwięzieni tutaj przez Niemców jako, jako ciężar. Mieli nas zastrzelić, ale zabrakło im czasu. Zostaliśmy tu na śmierć. Spojrzała na Jana. Dlaczego pan nam pomógł? Po tym wszystkim, co zrobiliśmy waszemu narodowi. Jan milczał przez długą chwilę. W końcu odpowiedział, nie zrobiłem tego dla was. Zrobiłem to dla siebie, bo jeśli was zostawiłem na śmierć, stałbym się tym, czym był twój mąż. Potworem. I nie mogłem pozwolić, żeby ta wojna zabrała mi człowieczeństwo. To jedyna rzecz, której oni nie mogli mi odebrać, jeśli sam jej nie oddałem. Helga płakała bezgłośnie. Nigdy nie zapomnę tego, co pan zrobił. Nigdy.
Jan wstał. Zapomnij o mnie. Pamiętaj tylko, co oznacza być człowiekiem i naucz tego swoje dzieci. W nocy przed transferem do obozów alianckich niemieckie kobiety poprosiły o możliwość pomodlenia się. Większość z nich była katoliczkami. Jan, sam głęboko wierzący, przyniósł różaniec, który nosił przez całą wojnę, pamiątkę po matce. Kobiety zgromadziły się w kręgu i zaczęły odmawiać Zdrowaś Mario po niemiecku. Polscy żołnierze stali na zewnątrz, słuchając znajomych słów w obcym języku. Piotr wyszeptał: to dziwne, modlą się do tej samej Matki Bożej co my, a jednak przez sześć lat mordowali nas w jej imię. Jan odpowiedział cicho: dlatego właśnie religia bez człowieczeństwa to tylko pusta forma. Bóg patrzy na serca, nie na sztandary. Następnego ranka przyjechały brytyjskie ciężarówki. Niemieckie kobiety miały być przetransportowane. Przed wyjazdem każda z nich podeszła do Jana i jego ludzi, by pożegnać się. Młoda blond dziewczyna, która pierwszego dnia prosiła o wodę, uściskała Jana i powiedziała po niemiecku: dziękuję za życie. Jan odpowiedział po polsku: żyj dobrze i pamiętaj tych, którzy nie mieli szczęścia przeżyć. Gdy ciężarówki odjechały, Tadeusz stanął obok Jana. Myślisz, że kiedykolwiek zrozumieją, co dla nich zrobiliśmy? Jan pokręcił głową. Nie wiem, ale to nie ma znaczenia. Zrobiliśmy to, co było słuszne. I to wystarczy. Maj przeszedł w czerwiec, czerwiec w lipiec. Wojna w Europie się zakończyła, ale dla Polski początek był dopiero początkiem nowego koszmar. Dominacja sowiecka zastępowała niemiecką okupację. Jan Kowalski i jego towarzysze musieli zmierzyć się z nową rzeczywistością, w której ich walka o wolność została zdradzona przez aliantów w Jałcie. Ale historia tego, co wydarzyło się w małym obozie w Ostrowie, nie zniknęła. Major Thompson napisał raport, który dotarł do najwyższych rang brytyjskiej armii. W raporcie opisał nadzwyczajny akt ludzkiego współczucia przez polskich żołnierzy wobec niemieckich więźniów, demonstrując najwyższe wartości cywilizacyjne w obliczu niezrównanej krzywdy. Historia dotarła do prasy zachodniej. Gazety w Londynie, Nowym Jorku i Paryżu opublikowały artykuły o polskim kapralu, który nakarmił niemieckie więźniarki chlebem. Dla świata, który właśnie ujrzał pełne okropności Holokaustu, obozów koncentracyjnych i zbrodni wojennych, historia Jana była promieniem nadziei, dowodem, że nawet w najciemniejszych czasach człowieczeństwo może przetrwać. Ale w Polsce sama historia była bardziej skomplikowana. Wielu Polaków, którzy stracili wszystko, nie mogło zrozumieć, dlaczego Jan pomógł Niemcom. Byli tacy, którzy nazywali go zdrajcą. Byli tacy, którzy mówili, że powinien był pozwolić im umrzeć. Ale byli też tacy, którzy widzieli w nim coś więcej. Symbol tego, czym Polska zawsze była. Narodem, który mimo niezliczonego cierpienia nigdy nie stracił swojej duszy. Helga i inne kobiety dotarły do obozów dla uchodźców w zachodniej Niemczech. Tam, w zrujnowanym kraju, który sam liczył swoje rany, Helga zaczęła opowiadać swoją historię. Opowiadała o polskim kapralu, który dał jej chleb, gdy powinna była umrzeć. Opowiadała o ludziach, których naród został prawie zgładzony, a którzy znaleźli w sobie siłę, by być miłosiernymi. Jej historia została zapisana przez amerykańskiego kapelana wojskowego, księdza Michaela O'Brien, który dokumentował doświadczenia uchodźców. Ksiądz O'Brien napisał: w historii Helgi widzimy prawdę, która przekracza narodowość i wojnę. Człowieczeństwo jest wyborem, nie okolicznością. Polscy żołnierze wybrali być ludźmi, gdy mieli każde usprawiedliwienie, by stać się potworami. Jan wrócił do Poznania w sierpniu czterdziestego piątego roku. Miasto leżało w ruinach. osiemdziesiąt procent centrum było zniszczone. Odnalazł żonę Marię i swoje dzieci w małej wiosce na wschód od miasta, gdzie ukrywali się przez ostatnie lata wojny. Spotkanie było pełne łez. Łez radości, że wszyscy przeżyli, i łez żalu za latami straconymi, za ojcem, który nigdy nie wrócił, za życiem, które nigdy już nie będzie takie samo. Maria trzymała go mocno i wyszeptała: słyszałam, co zrobiłeś. Z niemieckimi kobietami, jestem z ciebie dumna. Jan przycisnął ją do siebie. Nie czuję się jak bohater. Czuję się jak ktoś, kto po prostu przeżył. Przez następne lata Polska odbudowywała się z popiołów. Jan wrócił do nauczania, choć teraz w systemie kontrolowanym przez Sowietów. Nie mógł opowiadać pełnej prawdy o wojnie, prawdy o Katyniu, o zdradzie w Jałcie, o sowieckich zbrodniach. Ale uczył swoich studentów jednej fundamentalnej prawdy. Człowieczeństwo to jedyna rzecz, której nikt nie może wam odebrać, chyba że sami się jej wyrzekniecie. Jego studenci pamiętali te słowa. Niektórzy z nich później stali się działaczami Solidarności, niosąc wartości, których uczył Jan w nowej walce o wolność Polski. W sześćdziesiątym piątym roku Jan otrzymał list z Niemiec. Był od Helgi. Napisała: Drogi kapitanie Kowalski, minęło dwadzieścia lat. Moje dzieci są teraz dorosłe. Opowiedziałam im o tym, co pan zrobił. Mój syn studiuje medycynę. Chce ratować życia, tak jak pan uratował moje. Moja córka jest nauczycielką. Uczy swoich uczniów o wojnie i o tym, jak ważne jest, by nigdy nie powtarzać przeszłości. Chciałam, żeby pan wiedział, pańska dobroć nie została zapomniana. Przyniosła owoce, które wciąż rosną. Jan pokazał list Marii. Może to miało sens, powiedział cicho. Maria skinęła głową. Zawsze miało sens, Janie. Zawsze. W osiemdziesiątym piątym roku, czterdzieści lat po wojnie, Jan otrzymał zaproszenie do Izraela. Instytut Yad Vashem, który honorował sprawiedliwych wśród narodów świata, Nie Żydów, którzy ratowali Żydów podczas Holokaustu, chciał uhonorować Jana za jego działania podczas wojny. Okazało się, że wśród osiemnastu kobiet, które uratował, były dwie, które miały żydowskie pochodzenie i były ukrywane przez swoje niemieckie mężatki. Jan, teraz siedemdziesięcioletni starzec, poleciał do Jerozolimy. Podczas ceremonii powiedział: nie jestem bohaterem. Byłem tylko człowiekiem, który pamiętał, kim jest. Prawdziwymi bohaterami są ci, którzy nie przeżyli. Sześć milionów Polaków, trzy miliony polskich Żydów, niezliczone ofiary tej strasznej wojny. Pamiętajmy o nich. I pamiętajmy, że człowieczeństwo jest wyborem, który każdy z nas musi codziennie podejmować. Tadeusz, Piotr, Henryk, Marek, Stanisław i Władysław przeżyli wojnę. Każdy z nich poniósł rany, fizyczne i psychiczne, które nigdy nie zabliźniły się do końca. Ale wszyscy pamiętali te dni w maju czterdziestego piątego roku, gdy stanęli przed wyborem stać się potworami czy pozostać ludźmi. Każdy z nich wybrał to drugie, choć kosztowało ich to wewnętrzną walkę, której nikt inny nie mógł zrozumieć. W późniejszych latach, gdy spotykali się na spotkaniach weteranów, często wracali do tamtych dni. Tadeusz zawsze mówił: to była najtrudniejsza rzecz, jaką kiedykolwiek zrobiłem. Trudniejsza niż jakakolwiek bitwa. Historia Jana Kowalskiego stała się częścią polskiej pamięci narodowej. Nie jako triumfalny mit, ale jako skomplikowana, trudna prawda o tym, czym znaczy być Polakiem. Bo polskość nie definiuje się przez nienawiść do wrogów, ale przez zdolność do zachowania człowieczeństwa, nawet wobec największej krzywdy. To jest lekcja, którą Polska nauczyła świat przez całą swoją historię. Historię pełną cierpienia, okupacji, zdrady, ale też niezłomnej determinacji do zachowania godności ludzkiej. Dziedzictwo Jana żyje w każdym Polaku, który wybiera współczucie zamiast zemsty, miłosierdzie zamiast nienawiści, człowieczeństwo zamiast barbarzyństwa. Gdy Jan umierał w dziewięćdziesiątym piątym roku, otoczony rodziną w wolnej Polsce, ostatnie słowa, które wypowiedział, były proste. Pamiętajcie, zawsze wybierajcie być ludźmi. To było jego dziedzictwo. To jest dziedzictwo Polski. Nie poddać się nienawiści, nawet gdy nienawiść wydaje się jedyną odpowiedzią. Zachować wiarę w Boga i człowieka, nawet gdy świat daje każdy powód, by je stracić. To jest prawdziwe zwycięstwo. Nie militarne, ale duchowe. I to zwycięstwo trwa na zawsze. Dzisiejsza historia przypomina nam o niezwykłej sile człowieczeństwa w czasach największego zła. Jeśli ta opowieść o polskim kapralu Janie Kowalskim poruszyła twoje serce, zostaw komentarz poniżej. Podziel się, co czujesz. Jakie wartości chcesz przekazać następnym pokoleniom? Zapisz się na kanał, aby usłyszeć więcej historii o niezwykłym heroizmie, odwadze i duchu narodu polskiego podczas drugiej wojny światowej. Razem zachowamy pamięć o tych, którzy pokazali światu, co znaczy być człowiekiem. Dziękuję za wysłuchanie. Niech historia Polski inspiruje nas wszystkich.